W strefie oceanicznej możemy spotkać gatunek rina gitarowa. Jest to gatunek płaszczki występujący w tropikalnych wodach przybrzeżnych Indo-Pacyfiku. Występuje głównie na głębokościach około 20 metrów, wybiera dna piaszczyste, błotniste, rafy koralowe, gdzie może spokojnie żerować. Gatunek ten osiąga od 2 do 2,5 metra przy masie nawet 100 kg. Masywna budowa i ogon przypominający rekini sprawiają, że jej wygląd jest prehistoryczny. Dodatkowo jest wyposażona w kolce na grzbiecie służące jej do obrony. W szczękach zlokalizowanych na spodzie ciała posiada niemal 100 rzędów zębów bruzdkowanych, aczkolwiek płaskich, nieostrych. Za ich pomocą kruszy skorupiaki oraz muszle mięczaków, żywi się także rybami. Jest to gatunek krytycznie zagrożony wyginięciem. Głównym niebezpieczeństwem w naturze jest dla nich utrata siedlisk, przyłów, a także połowy dla płetw do celów konsumpcyjnych.